Witajcie z kuchni mojej siostry Kasi. Miałyśmy być tutaj dzisiaj we trzy, ale niestety Justynie rozchorowała się Majeczka. I tak oto jesteśmy dwie. Ja, Beata i Kasia.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy chorowitki. Przygotowałyśmy dzisiaj dla Was zupę krem z kiszonej kapusty. E, taka wersja, inna wersja kapuśniaku. Do przygotowania tej zupy była potrzebny mi wywar z warzyw z wędzonymi żeberkami. Gdy warzywa dogotowały się do miękkości, żeberka wyjęłam i włożyłam kiszoną kapustę. Gdy kapusta zmiękła, wszystko zblendowałam. Powstała kremowa zupa, pożywna, smaczna i prosta jednocześnie. Pokażę Wam moją propozycję podania tej zupy. Kremowa, naprawdę kremowa. Wzbogaciłam ją również kminkiem, trochę wędzonej papryki. To wszystko urozmaicę kleksem jogurtu naturalnego, wędzonym łososiem. Pokroiłam go drobniej, żeby łatwiej sobie z nim poradzić przy jedzeniu łyżką. I jak ryba, dla mnie również fajnie będzie pasował koperek. Tak podaną zupę myślę, że każdy ze smakiem zje. Będzie zdrowo, smacznie, kolorowo. No i cóż, smacznego życzę.